Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Toyoty Auris w wersji hybrydowej z silnikiem jeden osiem o mocy dziewięćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych. Jest auto z dwa tysiące trzynastego roku. Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C Sequent trzydzieści dwa, której elementy postaram się Państwu pokazać. Zapraszam. Tutaj mamy centralę sterującą Sequent trzydzieści dwa w wersji O B D oczywiście. Filtr fazy ciekłej z elektrozaworem. Wtryskiwacze gazowe umieszczone są pod osłonką. Tutaj mamy jeszcze czujnik ciśnienia, podciśnienia i temperatury gazu. Idąc dalej, tutaj mamy filtr fazy lotnej. No i za filtrem fazy lotnej mieści się reduktor B R C Genius tysiąc dwieście. Toyota z tym silnikiem spala około pięciu litrów benzyny, gazu spali około sześciu litrów. Pozwoli to na zaoszczędzenie około stu pięćdziesięciu złotych na każdym przejechanym tysiącu kilometrów. Przejdźmy teraz do przełącznika. Zamontowany on został po lewej stronie od kierownicy w wolnym miejscu deski rozdzielczej. Jest to miejsce wskazane przez klienta. Przełącznik informuje o poziomie gazu pozostałym do wykorzystania oraz daje możliwość manualnego przełączenia pomiędzy trybem gazowym a benzynowym. Kolejnym elementem jest wlew gazu umieszczony pod klapką wlewu benzyny. Wlew dwuczęściowy z dokręcaną końcówką. Eee, po zamknięciu klapki jest oczywiście niewidoczny. Ostatnim elementem jest zbiornik. W tym przypadku jest to zbiornik o pojemności trzydziestu czterech litrów, który pozwoli na przejechanie około czterystu kilometrów na jednym tankowaniu. Podsumowując, koszt zamontowania instalacji gazowej do takiej Toyoty jest to dwa tysiące dziewięćset złotych. Zwrot kosztów montażu nastąpi już po dwudziestu dwóch tysiącach kilometrów. Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy ponownie.